Przemoc rodzi śmierć, śmierć rodzi zmorołaki. Zmorołaki zawsze mają na uwadze własne przetrwanie. Znów wpadłeś, Rakanie. Uuu, odrobina blasku. Zaparło ci dech? Ktoś tu się zapowietrzył, co? Nie! Szkło można przetapiać w nieskończoność. Potrzebuję wzmocnienia, aspira mi się kończy. Ha! Jesteś taki jak ja, Rakanie. Zmorołak z konieczności. Jeśli jestem czemuś winna, to bezczynności. Minął już czas na wiarę. Wstrzymaj oddech! Cała ta walka doprowadza mnie do szaleństwa. Kiedyś uważałam, że zbawienie jest pewnikiem. Teraz wiem, że trzeba na nie zapracować. Wszystko można naprawić. Zmieniłam się, czy pogłębiłam się w tym, czym zawsze byłam? Cztery wypełniają płuca. Powiedzcie swojemu stwórcy, że nie ma przymierza, którego nie zniszczę! Zmorołakom nie brak czasu. Ruszam. Przekute na nowo! Szkło zawsze uchwyci światło. Ty! Moje oczy są teraz otwarte. Ja! Trzy oddechy, porządny posiłek. Morderstwo jest plamą, której nie da się zmyć. Ja nie będę ukrywać swoich. Nigdy nie wątpię w zmorołaki. Teraz jestem jeszcze bardziej spragniona. Moje serce jeszcze nie skostniało. Kongregacja może i jest zepsuta, ale wciąż można ją naprawić. Zagrożenie czyha. Czy zasługiwałam na drugą szansę? Mam teraz nowe przeznaczenie. Prawdziwy wróg kryje się w kongregacji, Sara. Ostrzeżenie od zmorołaków. Oddycham pełną piersią. Ha! Wszystko pęka. Łaknę. Ta! Mogłam zrobić więcej. Trzeba złapać oddech. Zapomnieni! Szanuję cię za pracę na obu frontach, Zaja. Świetna robota. Kongregacja może pomarzyć o takim towarze. Ciebie nie zamienię w zmorołaka. Ha, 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 ha. Żartuję. Ta wojna nigdy się nie skończy. Nieźle. Rzucisz mnie swojemu potworowi na pożarcie, Nokturnie? Nie da się zniszczyć już zniszczonego. Ulotnili się. Twoje grzechy nic dla mnie nie znaczą. Odłamki grzechu! A co powiesz na wyłączną sprzedaż dla zmorołaków? Twój oddech cuchnie. Nigdy nie jest za późno, żeby okrzyknęli cię heretykiem. Nigdy nie splugawiłabym się twoją aspirą, Nokturnie. Widzę czerwień. Ha! E...
Ugh. Nie zamierzam oczyszczać ze zła całego świata, tylko mój kąt na nim. A teraz wydech. Niektórzy uważają zmorołaki za plagę, ale może właśnie jesteśmy lekarstwem. Twoje ostatnie tchnienie! Jestem wygnańcem, kiedyś strzaskana, teraz przetopiona na nowo. Zmierz się z prawdziwym zmorołakiem! Wiesz, co odbierze ci oddech? Ja. Nie obchodzi mnie, czy wszyscy się nienawidzą. Tylko razem mamy szansę powstrzymać tę diabelską wojnę. Widziałam prawdziwe potwory, baronie! Powiew świeżości. Strzaskane ostrze wciąż można wykorzystać. Presja oczyszcza mój umysł. Zgnilizna kongregacji przenika wszystko, co robią. Zmorołak wyraża siebie na dwa sposoby. Witraże i wiwisekcja. Ha! Ta! Nie będę prosić o rozgrzeszenie. Zaczynam lubić czerwony. Bez wytchnienia! Światło plami moje grzechy. Aspiranci to otwarta rana. Nieśmiertelność nie jest warta tego łaknienia. Jakie nowe bluźnierstwa odnajdę dzisiaj? Łaknę! Hmm, a masz coś w czerwonym? Tu też przegniłe fundamenty. Nie! Świat się zmienia. Ja nie zamierzam. Sara, próbowałam cię ostrzec. Ach! Te ceny naprawdę zapierają mi dech. Jakaś pomoc dla zmorołaka? Nie ma zupełnie nic po życiu. Wladimirze, poczułam twoje ego jeszcze zanim cię zobaczyłam. Pragnienie ugaszone. Na razie. Tylko dzięki temu, co zniszczone, dowiemy się, co warto ratować. Nie zasłużyłam na to. Mogliśmy skorzystać na twoim sprycie, Zaja. Szkoda. Wszyscy patrzymy w przeszłość przez różowe okulary. Wykute z witraży. Wszystkie dłonie są splamione krwią. Moje ostrze nie potrzebuje błogosławieństw. Muszę zmierzyć się z moimi grzechami. Uczta, której nie mogę odmówić. Potęga zmorołaków. Życie samolubne to życie zaprzepaszczone, Wladimirze. Widać na tobie pęknięcia. Roztrzaskasz się! Jesteś tylko bronią, czogacie, czy czymś więcej? Wasze oddechy są policzone! To! Aspiro, daj mi siłę! Teraz tchnij! Strzaskana jak szkło. Ah, pyszności. Jeszcze tylko jeden Oddech. Dokładnie obserwowałam każdy twój ruch. Zmorołaki są klątwą ludzkości. Splamione ostrze zostanie odnowione. Twój błąd. Nie! Szkoda oddechu. Może i dobre uczynki nigdy w pełni nie odpłacą przemocy, ale muszę wierzyć, że warto próbować. Ha! Będąc z dala od kongregacji, widzę, co przede mną ukrywano. Ten głód to moja pokuta. Nigdy nie wystarcza aspiry. Naskocz mi! Hm! Aspira ma smak wspomnień. Poddaj wiarę próbie. Dobra pora na... Co do... Serio? Żadnych więcej fałszywych bożków. Oddech za oddech. Dyszysz. Nieśmiertelność nie ratuje mnie przed niepokojem. Wybacz, Czogacie, nie prosiłeś o takie życie. Wciąż jest tyle przewinień, za które muszę zapłacić. Żadnych modlitw! Niektórzy zasługują na śmierć bardziej niż inni, ale moje pragnienie nie wybiera. Eee, eee.